Proszę. Rozmawiamy z ministrem, byłym ministrem Olgierdem Dziekońskim i przede wszystkim gratulujemy. Jest pan tegorocznym laureatem Nagrody imienia Łukasiewicza. Wręczaną, ona przyznawana jest osobom szczególnie zasłużonym w dziedzinie bezpieczeństwa energetycznego naszego kraju. Jest pan aktywny od może około 50 lat na scenie publicznej, najpierw jako architekt, wykładowca, później już jako samorządowiec, polityk, minister, urzędnik. Cały czas w tej chwili także jest pan aktywny w samorządzie, jest pan w rozmaitych gremiach. Panie ministrze, jeśli patrzy pan na nasze samorządy, jakie błędy popełniają samorządowcy, ludzie pracujący w samorządach, radni, włodarze samorządów, podchodząc do polityki energetycznej?
Wydaje się, że jednym z błędów jest niewykorzystywanie istniejącego mechanizmu prawnego zawartego w ustawie Prawo energetyczne o konieczności sporządzania założeń do planów zaopatrzenia w energię elektryczną, ciepło i paliwa gazowe, gdzie samorządy poprzestają tylko na sporządzeniu założeń, natomiast nie korzystają z drugiej części zapisu ustawowego artykułu 20, który mówi o możliwości fakultatywnej sporządzania planów zaopatrzenia w energię. Otóż założenia są obligatoryjne i właściwie wszystkie gminy je mają w lepszym lub gorszym standardzie. Natomiast plany zaopatrzenia w energię po przyjęciu ich przez Radę Gminy, po przeprowadzeniu koniecznej dyskusji z operatorem systemów dystrybucyjnych, czyli w tym przypadku z tak zwanym OSD, który dystrybutorem energii elektrycznej lub innym dystrybutorem chociażby gazu lub na przykład ciepła, samorząd, Rada Gminy podejmując uchwałę w sprawie zobowiązania dystrybutora do realizowania w ramach swojego planu inwestycyjnego, może go zmusić ustawowo do zrobienia tych rzeczy, które w planie są zawarte. To oznacza w praktyce, że Urząd Regulacji Energetyki nie zatwierdzi planu inwestycyjnego takiego przedsiębiorstwa, jeżeli zostanie mu przedłożona uchwała Rady Gminy. To jest bardzo silne narzędzie prawne, z którego gminy nie korzystają. Dlaczego nie korzystają? Ano dlatego, że założenia są bardzo często opracowane w sposób dosyć powierzchowny, szukając oszczędności kosztów, nie są pogłębione i wydaje się, że jeżeli gminy zechciałyby poświęcić więcej uwagi założeniom, lepiej dyskutować potrzebę założeń z potencjalnymi partnerami inwestycyjnymi, czyli inwestorami w zakresie energetyki wiatrowej oraz inwestorami w zakresie przedsiębiorczości, bo proszę pamiętać o tym, że przecież dzisiaj przedsiębiorcy muszą mieć tą nalepkę zielona energia. Ten produkt jest wykorzystany, wybudowany, wyprodukowany z odpowiednią ilością zielonej energii. No to jest Że tak powiem, wskazówka dla samorządów, tak, musimy mieć odpowiednią ilość zielonej energii na naszym terenie. A po to, żeby to osiągnąć, robimy założenia, w których to pokazujemy, że to jest potrzebne, a następnie, jeżeli się nie dogadujemy z przedsiębiorstwem energetycznym co do dostawy, możliwości dostawy, możliwości przyłączenia, to wówczas robimy plan i planem go zmuszamy.
A patrząc na gminną politykę energetyczną, co można jeszcze w tej dziedzinie poprawić? Co można w tej dziedzinie poprawić?
W obszarze gminnej polityki energetycznej wiele niestety zależy od regulacji ustawowych, no, bo chociażby taka kwestia jak sprzedaż energii elektrycznej wyprodukowanej czy cieplnej, wyprodukowanej na przykład w skojarzeniu, energia elektryczna wyprodukowana w skojarzeniu przez lokalną ciepłownię, która miałaby być zakupiona przez lokalną szkołę lub przez urząd gminy, urząd musi wówczas zrobić przetarg na zakup takiej energii. No jakiś absurd, prawda? Czyli samorządy od wielu już kilku lat postulują, aby energia wyprodukowana przez lokalny samorząd była w takim trybie tak zwanego in-house'u, tak powiem, sprzedawana bez konieczności przetargu. Druga kwestia, bardzo ważna, zresztą tutaj Tychy są liderem w tym obszarze działania, to jest kwestia biogazowania osadów komunalnych, ale nie tylko tych osadów, które są wyprodukowane w danej oczyszczalni, ale również zbierania i ściągania innych odpadów komunalnych czy odpadów poprodukcyjnych, które mogą podlegać procesowi biogazyfikacji. I proszę zwrócić uwagę, że w Tychach dzięki takiej, powiedziałbym, innowacyjnej aktywności została wybudowana z pieniędzy własnych środków przychodzących co roku, właśnie uzyskiwanych w wyniku takiej operacji, został wybudowany wielki park wodny poprzez emisję obligacji komunalnych i spłatę tych obligacji komunalnych z tytułu zysków osiąganych przez przedsiębiorstwo, które zajmuje się utylizacją osadów komunalnych. No, można? Można.